Cześć, witajcie wszyscy bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę z moimi lakierami, także pokażę Wam moje, moją kolorystykę, moje lakiery na sezon jesienno-zimowy. I zacznę może od pokazania Wam tych najjaśniejszych. Pierwszy lakier jest to Wibo seria One Coat Manicure. Wygląda następująco. Jest to lakier chłodny, różowy, ale jasny. Bardzo, bardzo ładna kolorystyka. Naprawdę bardzo mi odpowiada i dzisiaj go mam na paznokciach. Jeżeli chodzi o pakowanie tego produktu, to jest naprawdę bardzo ładne, Napra- bardzo mi odpowiada, w ogóle za takie pieniądze to jest rewelacja. A jeżeli chodzi o sam pędzelek, to jest dosyć cienki, ale świetnie sobie radzi z pokryciem płytki paznokcia. Następny lakier jest to Golden Rose, to jest ta seria Classic, jest to taka klasyczna szarość. I również z tego jestem lakieru bardzo zadowolona. Najczęściej go stosuję na sezon zimowy, ale wydaje mi się, że również się pokuszę, a także latem go stosowałam, lubiłam go stosować i chyba się też pokuszę na teraz w tym sezonie jesiennym na niego. I ten lakier ma fajny pędzelek, mały pędzelek, cienki pędzelek, który również świetnie sobie radzi z płytką paznokcia. Opakowanie nie jest do końca takie, jakbym chciała, ale nie będę się tutaj spodziewać cudów za trzy złote czy tam trzy pięćdziesiąt. Następne dwa lakiery jest, są to, jest to marka Oriflame, seria The One. Wyglądają następująco, pokazuję Wam dwa naraz, ponieważ um, ten duet najczęściej stosowałam i z tego duetu naprawdę byłam najczęściej zadowolona przez ostatni y, czas. Te lakiery są naprawdę bardzo ładne. Pierwszy kolor jest to taki chłodno-różowo-beżowy. Jest, jest, jest to, jest chłodno-różowo-beżowy, wygląda następująco. Fantastyczny kolor, bardzo dobrze, dobre krycie. Jeżeli chodzi o pędzelki, to są dosyć grube, także za niemalże jednym pociągnięciem można pomalować już całą płytkę paznokcia. Jeżeli chodzi o opakowanie, naprawdę są bardzo ładne i bardzo fajne, także odpowiada mi cała ta seria tych lakierów. I mój mm, numer jeden, jeżeli chodzi o wszystkie lakiery, które chciałam Wam pokazać, jest to kolor wyglądający następująco, który używam najczęściej na palec serdeczny, na paznokieć serdeczny. Nie wiem, czy to będzie widać, czy nie, w każdym razie ten kolor jest srebrny, połyskujący, bardzo mocno połyskujący, opalizujący na różowo, wygląda fantastycznie na paznokciach, naprawdę fantastycznie i dla mnie idealnie się sprawdza, naprawdę na paznokieć serdeczny. Dzisiaj tego nie zrobiłam, ale zazwyczaj naprawdę stosowałam go z powodzeniem na paznokcie, na, malując go paznok, paznokieć serdeczny i wydaje mi się, że również pojawi się u mnie na Sylwestra, ten, tym razem, że, tym razem na wszystkich paznokciach. No fantastycznie, fantastyczny naprawdę kolor, pięknie się mieniący, także to jest mój numer jeden, jeżeli chodzi o wszystkie te kolory lakierów. To jest moje w ogóle odkrycie, bo wcześniej bym się raczej nie skusiła na tak mocny i tak połyskujący produkt.
Dobrze, następny lakier jest to Wibo Celebrity Nails. Wygląda następująco. Nie wiem, czy nie wycofali tej serii, ale mm, musicie, musicie sprawdzić i wreszcie czego dać mi znać, jeżeli oczywiście skusicie się na ten lakier. To jest kolor, jak widzicie, taki sam jak kolor nakrętki, ciemny różowy, dosyć intensywny, ale ciepły kolor z dodatkiem złotych drobinek. Te drobinki są pięknie, piękne, one się fantastycznie mienią. Wydaje mi się, że to była seria taka letnia, typowo wpuszczona na lato, także dlatego może już ich nie być. Ale kolor jest naprawdę no piękny. Ja najczęściej stosuję go na paznokcie u stóp i fantastycznie się sprawdza. Bardzo ładnie te stopy wyglądają tak świeżo, tak czysto i bardzo schludnie, także również Wam polecam serdecznie ten kolor i ten lakier. Następny, aha, jeżeli chodzi właśnie, jeżeli chodzi o pędzelek, to jest on również krótki, cienki i y, bardzo dobrze sobie radzi z płytką paznokcia. Zresztą wszystkie lakiery, które chciałabym Wam pokazać, y, są naprawdę bardzo fajne i bardzo y, dobrze się u mnie sprawdzają, także na, ja uważam, że y, możecie sobie swobodnie je kupować w ciemno. Dobrze, kolejny lakier jest to y, Rimmel, seria ta Lycra Pro, wygląda następująco. Jest to kolor chłodny, różowy, który naprawdę również bardzo mi odpowiada i też często go stosowałam, że na większość paznokci ten, a na serdeczny ten. Fantastycznie to wygląda, fantastycznie, naprawdę. W ogóle prawie każdy lakier, który mam, wygląda w duecie z tym rewelacyjnie, naprawdę. Jeżeli chodzi o wygląd, no to spoko, spoko, wszystko jest ok, typowy dla Rimmelów. Jeżeli chodzi o szczoteczkę, to jest również informacja, że to jest Maxi, Maxi Brush, czyli ta gruba szczoteczka, która również niemalże za jednym pociągnięciem maluje całą płytkę paznokcia. Następne lakiery to są dwa lakiery w kolorze wina, ponieważ ja bardzo często się dubluję i kupuję, mimo tego, że mam już w domu, kupuję taki sam. No nie wiem dlaczego tak robię, wy na pewno też nie jest Wam to obce. Mam bardzo dużo różowych, jasnych kolorów, które teraz już chyba ostatnio zdążyłam powyrzucać, ale często jest tak, że mam bardzo dużo takich samych czerwieni, bądź bardzo dużo takich samych jasnych, różowych lakierów. Dobrze, i to są dwa lakiery. Jeden to jest ta seria ponownie The One z firmy Oriflame. Drugi to jest Wibo, kolejny raz ta seria One Coat Manicure, wygląda następująco i zarówno jeden, jak i drugi ma przepiękny, przepiękny kolor wina, także jeżeli szukacie lakierów w kolorze wina, to polecam Wam serdecznie te produkty. Jeżeli chodzi o ten z Oriflame'u, jest troszeczkę jaśniejszy, także będzie jaśniej wyglądał na paznokciach od tego. I no rewelacja, zarówno jeden, jak i drugi to jest rewelacja. Ten ma cieńszy pędzelek, ten ma grubszy, także tak jak Wam mówiłam wcześniej a propos pędzelków, praktycznie za jednym pociągnięciem macie już pomalowaną całą płytkę paznokcia.
Dobrze, następny kolor to jest One Coat Manicure ponownie, seria Wibo, to jest czerwień, klasyczna czerwień. Może ten aparat przekłamywać teraz, ale to jest po prostu zwykła czerwień. Mimo wszystko, mimo tego, że mam chęć na lakiery przybrudzone i w ogóle na lakiery ciemne, jeżeli chodzi o ten sezon jesienno-zimowy, to lubię również wrócić co jakiś czas do takiego klasycznej, jaskrawej, intensywnej czerwieni, także wtedy wybieram ten lakier, który naprawdę bardzo, bardzo, bardzo mi pasuje. Jeszcze mleka chcesz, dobrze, już Ci daję, kochany.
To jest to tu.
To jest ludzik, tak? Który dostałeś od kogo tego ludzika?
Tatę.
Od taty dostałeś tego ludzika, dobrze.
Nie, mamy.
Od mamy, no widzisz. Jeszcze chciałam Wam pokazać <laughs> mojego syncia kubeczek, który mu jakiś czas temu kupiłam, także wygląda następująco i potrafi z niego wypić pięć takich małych kubeczków mleka, proszę. I powolutku idź, dobrze, do pokoju z tym kubeczkiem. Dobrze, następny lakier, lakier jest to również ta seria The One. To jest lakier fioletowy. U, to jest lakier fioletowy, prezentuje się następująco. Również bardzo fajny kolor. Wcześniej w ogóle nie, nie malowałam paznokci na fioletowo i raczej nie interesowałam się fioletowymi lakierami, ale bardzo fajnie wygląda zarówno z tym, w ty, zarówno z tym lakierem w połączeniu naprawdę bardzo fajnie wygląda, jak i w połączeniu, momencik, momencik, jak i w połączeniu z tym lakierem. Fantastycznie, naprawdę bardzo fajnie. No i przy okazji właśnie Wam pokażę jeszcze ten drugi lakier. Wow! Ten drugi najciemniejszy i w zasadzie już ostatni lakier e, z wszystkich, które chciałam Wam pokazać. Jest to lakier w kolorze czerwonym, bardzo, bardzo ciemny, wpadającym w brązowym, w brązowy. I bardzo fajnie, naprawdę bardzo fajnie również ten duet u mnie prezentował się u mnie na paznokciach. Także no wow, przepraszam, także jestem naprawdę bardzo zadowolona z wszystkich lakierów, które Wam pokazałam i polecam Wam je wszystkim bardzo, bardzo serdecznie. Z mojej strony to wszystko. Dajcie znać, jaki jest Wasz typ, jeżeli chodzi o jeden, tylko jeden, dajcie proszę mi znać, jaki jest Wasz typ, jeżeli chodzi o lakier na jesień. Dobrze, życzę Wam miłego dnia i trzymajcie się cieplutko do następnego filmiku. Cześć! Okej, teraz możesz już coś powiedzieć.
Jała.
Powiedz, cześć, jestem Kuba.
Buba też. Jestem Buba.
<laughs> Powiedz, miłego dnia Wam życzę.
Tuciem.